A cześć, teraz y, mamy windę z aplikacji, słuchajcie. To jest niemarkowa, dobra. To wezwamy.
First floor, supermarket floor, doors opening.
Zaczynam od windy w budynku wieżowcu. W jakim? Dobra. Idziemy na piętro K.
Doors closing. Doors opening. Doors closing.
Dobra, jedziemy. No niech zamykaj.
Doors closing.
To się nie chciało się zamknąć. Dobra, idziemy na górę.
Going up.
Dobra. Właśnie za chwilę jedziemy na, na, na najniższe piętro. Poczekajcie. Bo aż pojedziemy chyba najwyższe. To jest na os... <gasps> Nie. Poczekajcie, tutaj... Mm. O, dojechaliśmy. Dobra. Teraz jedziemy.
The top floor, doors opening.
Dobra.
Doors closing.
Dobra, jedziemy na dół. Dobra, jedziemy w dół.
Going down.
No dobra. Nic nie działa, patrzcie. Boże. Przeniosę to. Dobra, jedziemy tutaj. Żeby wujek nic nie powiedział. Dobra. Właśnie teraz jedziemy na najwyższe, dobra. Już dojechaliśmy.
Sixth basement floor, parking floor, doors opening.
No dobra, teraz jedziemy chyba na piętro. Poczekaj.
Doors closing.
O nie.
Doors opening.
Dobra, na, na chwilę wysiadam, bo się ostrości boję.
A nie, wsiadam jednak. Dobra, szybko!
Doors closing.
Dobra.
Door, doors opening.
Dobra, dojechaliśmy, uf. Boję się ostrości. Dobra.
Door, doors opening. Door, doors opening.
Dobra, jedziemy na B jeden.
Doors closing. Going up.
Dobra. Cicho teraz. Nagrywam.
First, doors opening.
Dobra, otworzyliśmy. Nie chcę już jechać na te najwyższe piętro, się boję tego. Dobra, jedziemy na pierwsze.
Door, doors opening.
Cicho,
Doors closing.
bo ja nagrywam tą windę. No co? Coś się zacięło.
Doors closing.
Dobra, to się nie chciało się zamknąć, to już jedziemy na górę.
Going up. First, doors opening.
Dobra. Spróbujemy na drugie.
Doors closing.
No dobra, myślałam, że się nie zamknie. Dobra, jedziemy na górę.
Going up.
Myślałam, wezwie.
Second floor, game center floor, doors opening.
A tutaj sala zabaw, dobra. Idziemy na B jeden.
Doors closing. Doors opening.
Brać jak jedzie. Dobra. Kto? Dobra.
Doors closing.
Jedziemy na dół na B jeden. Dobra. Dobra, jedziemy na dół.
Going down.
To będzie dzisiaj specjalny film. Bo jeszcze naprawdę jakieś tam y, usterki windy.
First basement floor, subway station floor, doors opening.
To wysiadam naprawdę, bo mogę się zaciąć. Dobra. Dobra. A nie, jednak jadę, dobra. Szybko, wsiadam. Cicho.
Doors closing. Doors o- doors opening.
Dobra. Na razie tutaj chwilę poczekam. A nie, wsiadam. Odejdź. Szybko, wsiadam, bo się zamknie i pojedzie.
Uff!
Doors closing. Doors opening.
No naprawdę odtnę się tutaj. Więc jadę. A nie, a jadę! Szybko, wsiadam!
Doors closing. Doors opening.
Uff, wsiadliśmy. Dobra.
Door, doors opening.
Dobra, jedziemy na dół.
Doors closing. Doors closing.
Dobra, już jedziemy, bo się winda zamknęła.
Going down.
Co z nami dzisiaj jest? Dobra. Bo idziemy na...
Sixth basement floor, parking floor, doors opening. Door, doors opening. Doors closing. Doors opening. Doors closing.
Nie, jednak na pierwsze. Żeby mnie nie wiozło na czternaste.
Going up.
No, mam strach jechać na te czternaste. Już. No, wysiadam, bo, bo, bo ja nie chcę jechać przecież na czternaste.
First floor, supermarket floor, doors opening.
To mi się pomyliło, bo, bo to jest duże piętro, to ja nie chcę się. Naprawdę obawiam i czekam ponownie na windę, naprawdę. I nie chcę jechać tam. Dobrze, że tu się zatrzymała.
Doors closing.
Dobra, czekamy ponownie.
Going up.
No dobra. Chwilę przeczekam.
First floor, supermarket floor, doors opening.
Dobra. Dobra. Przeczekałem chwilę, bo, bo na niektórych piętrach wcisnę i nie chcę jednak tam jechać.
Doors closing.
Uff, jadę w dół. I dobrze, że mnie nie wywiozło tam.
Going down.
Dobra.
First basement floor, subway station floor, doors opening.
Dobra, idziemy na, na Erkę.
A nie, ja, ja, ja nie chcę tam jechać.
Doors closing.
Dobra, szybko na pierwsze. I oby mnie tam nie wywiozło.
Going up.
Uff, bo to najwyższe piętro. No dobra.
First floor, supermarket floor, doors opening.
Bo ja wciskam nie, nietypowo jakieś tam piętra, na których nie chcę. Uff, dobrze, że tu się zatrzymało. Uwaga, nie chcę jechać.
Doors opening.
Dobra, wysiadam, bo nie chcę jechać na te piętro. Bo ja się nie chcę jechać na te piętro, bo to za, za dużo czekania. Dobra. Nie chcę jechać na tą erkę już.
Doors closing.
Więc nie jadę jednak tam.
Going up.
Dobra. To czekamy.
First floor, supermarket floor, doors opening.
Dobra, jedziemy... Nie, nie, jedziemy na B sześć i, i na pierwsze i kończymy ten odcinek z tą windą.
Doors closing. Going down.
Dobra. Najszczęście na R K i musiałem ich, y, trochę y, tam czekać na nią. Naprawdę. Dobra.
Sixth basement floor, parking floor, doors opening.
Dobra. Dobra, jedziemy i kończymy.
Doors closing.
No, szybko. Uff, na wyżło.
Going up.
Szybko kończymy ten y, odcinek.
First floor, supermarket floor, going down.
No patrzcie, winda się zablokowała. Uff, się zepsuła. No to dziękuję za obejrzenie.